W sobotę uwaga kibiców skupiła się na gonitwie czwartej o Nagrodę Jaroszówki rozegranej na dystansie 1300 metrów. Na starcie stanęło 6 folblutów. Z numerem pierwszym na padok wyprowadzono ciemnognianego Samalanta, pięcioletniego ogiera trenowanego przez Bogdana Ziemiańskiego w stajni Wilnius. Samalant jest solidnym koniem drugiej grupy. W ubiegłym sezonie biegał skutecznie na wiosnę, wygrywając 3 gonitwy. Trener liczył z pewnością na płatne miejsce tego konia w gonitwie. Oznaczony numerem trzecim czteroletni Punkt jest koniem niezwykle ciekawym. Nie został wyhodowany w żadnej z naszych stadnin koni pełnej krwi, ale w PGR Budyń, gdzie słabą klacz Padwę pokryto jeszcze gorszym ogierem Renversem. Z tego połączenia nieoczekiwanie urodził się koń dobrej klasy. Punkt wygrał w karierze 4 gonitwy. Pierwszy w stawce trzylatek Szarlatan wystartował z numerem czwartym. Wyhodowany w Widzowie gniady ogier po szybkim ojcu amerykańskim ogierze Five Star Camp i dobrej Szwecji wiele zyskał w zimowym treningu i powinien w tym roku poprawić wyniki. Ogier trenowany jest w stajni Stubno przez Dorotę Kałubę. Udanie zadebiutował, odnosząc pod amatorką Katarzyną Kozłowską pierwsze zwycięstwo dla swojej stajni, wygrywając drugą gonitwę grupy. Kolejny młody folblut to moszniański Ibikon numer 6, trenowany przez Stanisława Dzięcinę w stajni Moszna, jest wnukiem klasowej Irandy. Pochodzi z pierwszego rocznika po ogierze Beaconsfield, który udanie zadebiutował w hodowli, dając szybkie i nieźle zbudowane dwulatki. Siwa Traversa, która pobiegła z numerem drugim, pochodzi ze stadniny w Jaroszówce. Klacz trenowana w Sopocie przez Grzegorza Wróblewskiego nie zaznała jeszcze goryczy porażki. W wieku dwuletnim startowała dwukrotnie i tyleż razy mijała celownik na pierwszej pozycji. Obdarzona wybitnym talentem do galopowania, klacz w ubiegłym roku doznała jednak poważnej kontuzji i miała długą przerwę w treningu. Bieg o Nagrodę Jaroszówki był więc jak gdyby powtórnym debiutem. W barwach stajni Sopot wzięła udział w gonitwie druga klacz trenowana przez Grzegorza Wróblewskiego, oznaczona numerem 5 Bella Rosa. Czteroletnia klacz czeskiej hodowli biegała w ubiegłym sezonie z powodzeniem, wygrywając 3 gonitwy, w tym Nagrodę Rzeki Wisły. Zaliczana jest do czołówki swego rocznika, przygotowywana do wyścigów w Niemczech, doznała drobnej kontuzji i wystąpiła po raz pierwszy w tym sezonie dopiero w Nagrodzie Jaroszówki. Ważnym momentem w wyścigach sprinterskich jest właściwe przyjęcie startu. Tym razem najlepiej ruszył Ibikon, dosiadany przez Wojciecha Balcerskiego, niosący najniższą w polu wagę 50 kg. Wykorzystując ten atut, Ibikon narzucił stawce bardzo mocne tempo. Próbowała gonić go faworytka Traversa pod Piotrem Słobodzianem i drugi koń ze stajni Sopot Bella Rosa, niosąca w siodle Bolesława Mazurka. W dystansie na dalszych miejscach galopowały Punkt pod czempionem dżokejów Józefem Gęborysem, Samalant z Arturem Mellerem oraz Szarlatan dosiadany przez Żanika Botę.
W takiej kolejności konie pokonały ostatni zakręt. Na prostej rozpoczął się ostry finisz całej stawki. Traversa próbowała minąć Ibikona, ale zabrakło jej sił i odpadła z walki. Nie udało się również objąć prowadzenia klaczy Bella Rosa. 50 metrów przed celownikiem do ciągle prowadzącego Ibikona zbliżył się precyzyjnie prowadzony Punkt i w ostatniej chwili zdołał wyprzedzić rywala o łeb. W niewielkich odstępach przeszły przez celownik Szarlatan i Bella Rosa. Zdecydowanie zawiodła wielka faworytka wyścigu Traversa, która zajęła ostatnie, szóste miejsce. Po zakończeniu wyścigu na padoku zasłużone gratulacje oraz nagrodę ufundowaną przez stadninę koni Jaroszówka odbierali dżokej Józef Gęborys i trener Punkta Maciej Janikowski.
Cieszę się bardzo, że zwycięzcą był Punkt. Jest to koń, który wyhodowany został prywatnie przez pana Andrzeja Prądzyńskiego, właściwie pod jego kierunkiem. Prywatna hodowla ma u nas szansę powodzenia, bo koń, który wychowany został, no, powiedzmy sobie, kiedyś to był PGR Budzyń, okazuje się, że potrafi tutaj zwyciężać nawet w wyścigach pozagrupowych. Jest to, wydaje mi się, bardzo taki optymistyczny wniosek, znak, że warto jednak próbować i sukcesy mogą być.